Dążymy do tego, żeby mieć zielony wodór. W społecznym odbiorze generalnie uznaje się, że wodór jest ekologicznym, czy jest naturalnym źródłem, tak niektórzy mówią, ale to wiemy, nośnikiem energii. Ale my wiemy, że w zależności od formy produkcji, od trybu, <laughs> mamy różne kolory i całą paletę, czy nie wiem, można powiedzieć tęczę wodorową, w zależności od. Proszę, opowiedz o tej wodorowej tęczy.
No, wodór jest najbardziej powszechnym występującym pierwiastkiem w różnych formach, oczywiście w różnych związkach, dlatego też powstało wiele metod produkcji wodoru i odseparowania. Różnią się one przede wszystkim sposobem emisyjności i dzięki temu nadaliśmy kolory wodoru, że technicznie wodór to jest ciągle ten sam pierwiastek, ten sam nośnik energii, natomiast sposób produkcji ma znaczenie. Mimo że dążymy, żeby całość była zielonego wodoru, czyli w procesie elektrolizy produkowanym przy wykorzystywaniu bezemisyjnych źródeł energii, głównie OZE, zielony, czyli to jest energetyka wiatrowa, energetyka morska też wiatrowa czy słoneczna.
Mhm. To OZE to jest zielony. Mhm. A w tej chwili najczęściej mamy szary, ale czarny?
Wróćmy, jeszcze jest fioletowy, to jest też proces elektrolizy, tylko przy wykorzystaniu energetyki jądrowej już.
Okej, ten. Tak, ale.
Czyli tak, tu nie wydzielamy dwutlenku węgla, dlatego dążymy, żeby jednak korzystać z niskoemisyjnych.
Okej, te są niskoemisyjne. Te sposoby produkcji, tak.
Jednak 98% wodoru obecnie produkowany jest jednak z wykorzystaniem paliw kopalnych.
A szary i czarny? Mhm.
Szary jest najczęściej wykorzystywany, to jest z produkcji metanu, z gazu ziemnego w procesie reformingu parowego. To jest wodór szary. Na każdy kilogram, tak, niemalże jedyny.
Czyli to jest najczęstsze w Polsce w tej chwili. Właściwie jedyne. Mhm.
Na każdy kilogram od 9 do 12 kg CO2 produkujemy, więc to nie jest rozwiązanie. To jest fajne stadium przejściowe, ale nie jest rozwiązanie.
Mhm. Czyli dążymy do tych, ale jest jeszcze wodór niebieski.
Jest jeszcze wodór niebieski, turkusowy, żółty, jest czarny.
Też wygląda na to.
Czarny jest z węgla, tu mamy z biomasy, bo także możemy
I wtedy też jest CO2 zero.
netto zero. Tu trzeba mieć świadomość, że faktycznie w procesie jak rośliny rosną i pochłaniają dwutlenek węgla z atmosfery, to w momencie spalania go oddane jest to CO2 do atmosfery, więc on krąży.
Aha.